Hejo, <laughs> właśnie ustawiam tło do kawy z wróżką. No, wykorzystałam balony. Mam nadzieję, że będzie fajnie i kolorowo wyglądało. Hejka w ogóle, w porannym vlogu, już nie vlogmasie. Witam, witam.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
No zobaczcie, jaki się zrobił ciekawy płomień mojej świecy z kawy z wróżką porannej. Tak, u mnie dużo świec. <laughs> Ale naprawdę się taki kwiat zrobił. Mm, ciekawe. Dzisiaj jeszcze dojadamy grzybówkę z wczoraj. Taka, ja lubię warzywa w zupie, nie wiem jak wy. Dużo grzybów. Tu już naszykowałam kawałek pogotowia run i żywiołów. Muszę zabrać i zrobić. Parę rzeczy jeszcze ogarnąć. I będę mogła odespać Sylwestra. Hmm, ale na razie smacznego. No dobra, czas jeszcze troszkę popracować. Runy muszę zrobić <clears throat> na ten tydzień. I tekst na pełnię i nowie wypisać, bo będą troszeczkę inne. Może jeszcze uda się biurko zmienić. Zobaczymy, czy się wyrobimy, bo muszę odespać, muszę. A powiem wam, że w tym nowym roku fajnie. Tak wiecie, z taką energią. Wow! Jutro zawsze jest nowe i wolne od błędów. I zaczynamy, i działamy, i afirmujemy, i dużo się będzie działo na kanale, a ja lubię, jak się dużo dzieje. Tak sama wywołuję te zmiany, tak jestem wariatem. I tą księgę piękną dostałam, ja wam zaraz pokażę, po prostu piękna, tylko przeniosę się w miejsce, gdzie ona jest, czyli na łóżko. Bo z pięknymi nowymi rzeczami sypiam. Muszę się napawać, po prostu uwielbiam. I mam nadzieję, że będzie szczęśliwie i fajnie i że będzie nam się wszystkim dobrze działo i dalej kontynuuję. Teraz to się będzie nazywało WitchyVlog. WitchyVlog. Ja oczywiście trochę y, co się dzieje, a trochę magicznych rzeczy i będziemy sobie... Y, no chce mi się chcieć. Chce mi się chcieć i to nie jest tak, że na nowy rok, bo myśmy ten grudzień, powiem wam, napędzali tę gwiazdkowość ile się dało. Afirmacjami, zadaniami. Będziemy to kontynuować po prostu. Czyli to nie jest wejście w nowe, to jest nowym rokiem, nowym krokiem. Nie. Kontynuujemy, nie śpimy. Nie śpimy dalej. No, także jutro już tak regularnie do pracy. Natomiast dzisiaj jeszcze takie resztkowania rzeczy ważnych. Słuchajcie, i kawę z wróżką zrobiłam, i maile odgruzowałam, i, i, i dzieje się, i jest cudnie. Także super, ja jestem cała pozytywnie nastawiona na ten nowy czas. Jeszcze afirmację muszę zrobić, bo wy już macie porobione, a ja normalnie w lesie, w polu. Jak to wiedźma. <laughs> Przytargałam mój planer na nasze magiczne działania. Słuchajcie, on rośnie w zatrważającym tempie. Jest cały rok naszych magicznych działań. Tu mam jeszcze zostawione kartki na różne. <clears throat> Będziemy to ogarniać. Dzisiaj robimy rytuał na nowy rok. Możecie się zapoznać. I będziemy tutaj uzupełniać nasze koło życzeń. Ale przede wszystkim ja muszę, tu są affirmation, muszę tutaj, oprócz run, które będziemy robić, och, czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie ta kartka, o, wezwania i wasze odpowiedzi. No, także tu mam w ogóle listę wspólnych działań. Będę ją uzupełniać w ciągu roku, bo tego jest dużo, a fajnie to mieć, powiem wam, bo potem, o matko, jeszcze coś kreda, jeszcze coś, coś, jeszcze coś, coś. Także tutaj się dużo rzeczy zadziewa. No ale siadam do przepisywania. Już kto sobie zastopuje, to też będzie miał. No to pójdzie na grupę, no nie będziemy wspólnie działać w pełni i nowie.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Ja przyniosłam kalendarz z biurka, gdzie wam nagrywałam w którymś vlogmasie, jak wygląda, co dostałam od Agatki i oczywiście, jak to Dorota mówi, kierowniczka już zalega ciałkiem swym własnym. Z rana księga, teraz kalendarz. Trzeba zakocić, nie wiem, zaczarować po kociemu czy jak. Dziunek?
Ona musi zrobić approve.
Approved. No, może tak być.
I tyle.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
No i pierwsze koty za płoty już zrobione. Ja jeszcze idę teraz popracować nad naszym dzisiejszym tematem, czyli co chcę przenieść do nowego roku. C. Na drugiej stronie są e, dwie afirmacje jeszcze, bo robimy dwadzieścia cztery, ale Wam nie pokażę, bo już mam następne rozpisane w sensie, e, jakie będą na następne dni. A niech to pozostanie niespodzianką. Ja tu sobie działam, afirmuję, rozpisuję, ale chciałam Wam pokazać księgę skórzana, no takie piękne Otwarcie. Wiśnia, czy ty dasz radę? <laughs> Jedną ręką dasz radę. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Skórka tłoczona i taki papier i ręcznie szyta. No jest ogromna, bo powiem wam, tu mam zeszyt B pięć. To są dwa zeszyty B pięć, ona ma B cztery. No, A cztery, bo zobaczcie, tu jest A pięć, to ono jest, o, tutaj mamy większe. Tu nam by zostało na dwie B pięć, czyli B cztery rozmiar. Weź teraz znajdź taki, taką ogromniastą księgę. No, przepiękna. No światło może nie jest najlepsze, ale słuchajcie, yy, no już ciemno jest. No nie będę tutaj górnego zapalała. No, piękność. No, nie ma, moi kochani, lekko. Dzisiaj mamy rytuał noworoczny i <laughs> będzie potrzeba do niego siedemnastu świec. Ja mam dwa świeczniki, właściwie mam więcej, bo mam trzy czy cztery po sześć, ale one są gdzieś. A zaliż tu mam pod ręką dwa. Także to już mamy siedem i siedem to czternaście. piętnaście, szesnaście, siedemnaście ogarniemy. No, ale świeczniki są zacne. I będziemy, słuchajcie, magikować. A rytualik będzie nam polegał na tym, że będziemy w koło wpisywali afirmacje, znaczy afirmacje, no, życzenia swoje. I tu mamy ten rytuał. No dobra, ja się przygotowuję, a wam mówię do zobaczenia w kolejnym vlogu. A my nadal tacy mali. Dorota, drugie tyle. Na kaloryferze. A tutaj y, piękne nam skrypty runiczne wyszły, zobaczcie. Na dobrobyt, na rok to są. Na kanale jest film. Jak ktoś nie wie, to niech się dowie. Jak traktować skrypt runiczny też jest na kanale, można się dowiedzieć. Na dobrobyt jaka piękność nam wyszła z run. Na miłość cudowność, na szczęście, na wzrost, na zdrowie i na ochronę. Tu mam pomyłkę, ale jak Dorotka będzie robić zdjęcie, to zamarzy, bo ona umie. A ja wam pokazuję w ten sposób. I drugi raz się z wami żegnam. <laughs> No, pa, pa, pa.